Ɗana, ina ƙaunarka.
Kocham cię, mój synu.
Da na yi mafarki na biyu, wannan mafarkin ban ji tsoro ba, ban kuma yi zufa sosai kamar na farkon ba.
Gdy miałem ten kolejny sen, nie było we mnie obaw. Nie, nie obudziłem się zlany zimnym potem jak poprzedniej nocy.
Nan da nan tunani ya zo mani, wane ne wannan mutum da yake cetona, yake ƙoƙari kuma bayyana mani komai da komai?
Zastanawiałem się, kim był ten człowiek z drugiego snu. Dlaczego mnie uratował i dlaczego w ten sposób do mnie mówił?
Nan da nan tunani ya zo mani in je in gaya ma babana.
Postanowiłem opowiedzieć o tym śnie ojcu.
Na kuma tashi na je na bayyana ma babana akan wannan mafarki.
Wstałem więc, pośpieszyłem, poszedłem do ojca i opowiedziałem mu o wszystkim.
Ya yi sauri ya maida
Jego reakcja była natychmiastowa.
Ka je ka shirya mu je wajen mai duba.
Przygotuj się, idziemy do lekarza rodzinnego.
Baba, kana da goro?
Eh, ga goro.
Czy masz orzechy kola? Mam jeden tutaj.
Gashi.
Proszę.
Mm. Ku nuna mana, ku nuna mana, ku nuna mana. Mm. Ɗauki ɗaya.
Weź jeden kawałek.
Baba, yaronka yana hannun mayu.
Twój syn jest pod wpływem złych mocy.
Kai.
Naprawdę?
An kashe shi cikin kwana biyu.
Miał zamiar go zabić za dwa dni.
Kun isa da kun
Bardzo dobrze, że do mnie przyszliście.
Zan maganin su.
Ja się z nimi rozprawię.
Ka gan wannan?
Eh.
Za a shafa mishi a kai.
Widzisz to? Wetrzyj to w jego głowę,
Da dare kan yi bacci.
gdy będzie szedł do łóżka.
Wannan kuma za a niƙa a mishi turare ɗaki kan yi bacci.
A to należy zmielić i użyć jako kadzidła w jego pokoju wieczorem.
In Allah yadda zai karya mafarkin ba zai sake dawo.
Z pomocą bogów to zapobiegnie snom i więcej się one już nie powtórzą.
Bai zai sake dawowa ba ko?
Sny nigdy więcej się nie powtórzą?
Ba zai sake dawo.
Nigdy więcej nie powrócą.
Sam.
Nigdy.
To.
Dobrze.
To.
Shi kenan.
To wszystko?
Shi kenan. To, mun gode.
Wszystko. Tak, dziękuję. Do widzenia.
Mun gode.
Sai jima.
Yawwa. Mun gode.
Sanu yaro.
Mun gode.
Ya Lugoda. Ya Lugoda.
Baba, baba,
Menene?
Co się dzieje?
na sake yin mafarki.
Wane irin mafarki
Na
Znów miałem sen.
kai?
yi mafarki zan shiga katon rami sai aljanu suka.
Jaki? Właśnie miałem wejść do wielkiej dziury, kiedy przyszły do mnie złe duchy.
Ɗayan haƙora da wannan nashi sun yi tsayi.
Jeden z nich miał długie kły i pazury.
Shi ne ya ce in ba na tsallake rami ba, zaki zai kashe ni.
Kazał mi przeskoczyć przez dziurę, grożąc pożarciem przez lwa w razie odmowy.
Zan tsallake kenan sai mutum na farin kaya.
Już, już miałem przeskoczyć tę dziurę, kiedy pojawił się mężczyzna w bieli.
Mutum mai farin kaya.
Mężczyzna w bieli?
Eh, wanda ya taimake ni a wancan mafarki ɗin.
Tak, ten sam, który pomógł mi w poprzednim śnie.
Sai maka me?
Co on zrobił dla ciebie?
Sai ya ce mini zan je gida ne, sai na ce mishi eh.
Zapytał mnie, czy idę do domu, a ja odpowiedziałem, że tak.
Sai ya ce ina so shi ya taimake ni, na ce mishi eh.
Zaproponował swoją pomoc, a ja przyjąłem ją.
Sai ya miƙe kafan shi sai rami ya rufu.
Wówczas on wyciągnął swoją nogę i postawił ją na drugiej stronie dziury.
Sai ya kai ni.
Dziura scaliła się, zabrał mnie do domu, powiedział, że mnie kocha i odszedł.
Da ya kai ni gida sai ya ce shi yana so na, sai ya tafi.
To, aljanu fa?
A złe duchy?
Da sun gan shi sai sun ɓata.
Zniknęły, kiedy go zobaczyły.
Ka je ka kwanta, mafarki ya kare.
Śpij teraz, sen się skończył.
Baba, ina jin tsoro.
Ojcze, wciąż się boję.
Ya kana jin tsoron mafarki kuma ɗana?
Dlaczego boisz się snów, mój synu?
Baba, wannan ya sha ƙarfin mafarki.
To nie jest tylko sen, ojcze.
Ka ci gaba da shafa maganin mai duban.
Nie przestawaj zażywać tej mikstury, jeśli sny powrócą.
Da safe ko in bai bari ba, za mu wuce Sokoto mu je mu nemi wani mai duba kuma.
Pójdziemy jutro do innego szamana w Sokoto.
Kaji, ka je ka kwanta.
Dobrze, to teraz wracaj już do siebie.
A dare na biyu ɗin ma na sake na yi mafarki.
Następnej nocy miałem kolejny sen, miałem je przez sześć kolejnych nocy.
Bayan wannan kuma na ci gaba da mafarki a jere a jere har kwana shida. A cikin waɗannan mafarkan da nake yi, wannan mutum da ya sa farin kaya mai haske yana tsaye yana cetona a kowane hanya a hannun Iblis.
Mężczyzna ubrany w śniąco białą szatę stał i bronił mnie przed każdym atakiem złego.
A ƙarshen kowane mafarki yana yin magana da ni kamar yadda ya saba.
Przemawiał do mnie pod koniec każdego snu, mówiąc: kocham cię, mój synu.
Yana ce mani, ina son ka ɗana, ina son ka ɗana, ina son.
Kocham cię, mój synu, kocham cię.
Daga wurin na gane da cewa wannan mafarkin da nake
Wtedy zdałem sobie sprawę, że człowiek ze snu jest prorokiem Isa,
shi mutumin nan ne shine wanda ake ce da shi Annabi Isa, wanda Kirista suke ce da shi Yesu Almasihu.
czyli tym, którego chrześcijanie nazywają Jezus Chrystus.
Daga wurin na yi mafarki na wanda shine mafarki na bakwai.
Potem miałem siódmy i ostatni sen.
Me kake karantawa, ɗana?
Co czytasz, synu?
Ban iya ganewa ba.
Sam tego nie rozumiałem.
Kana so in taimake ka?
Chciałbyś, żebym ci pomógł?
Eh, ina so.
Tak, proszę.
Muhammad, wannan littafi daga wurin Ubangiji ya zo, yana da maganar Allah a cikinsa.
Mohamedzie, ta księga jest od Boga. Zawiera szczególne Boże Słowo.
Waɗannan ayoyi duk maganar Allah ne.
Wszystkie te wersety są Bożym Słowem.
Ka zo gare ni, kai ɗin nan mai wahala, mai fama da kaya, ni kuwa zan hutashe ka.
Pójdźcie za mną wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie.
Ka shiga bautata, ka kuma koya a gare ni, domin ni mai tawali'u, marar girman kai, za ka kuwa samu kwanciyar rai.
Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, gdyż ja jestem cichy i pokornego serca i znajdziecie ukojenie.
Ka taɓa jin labarin hanya da gaskiya da rai?
Czy słyszałeś kiedykolwiek o drodze, prawdzie i życiu?
Ban taɓa ji ba.
Nie, nigdy nie słyszałem.
Ni ne hanya, ni ne gaskiya, ni ne kuma rai.
Ja jestem drogą, ja jestem prawdą, ja również jestem życiem.
Ba mai zuwa wurin Uba sai ta wurina.
Nikt nie może przyjść do Ojca, jak tylko przeze mnie.
Kai waye?
Kim jesteś?
Ka san ni a matsayin Annabi Isa, na zo ne in baka rai na har abada.
Znasz mnie jako proroka Isę. Przyszedłem, by dać ci życie wieczne.
In ka karɓe ni Ubangiji ga mai ceto, za ka zama ɗa ga Allah.
Jeśli zaakceptujesz mnie jako swojego Pana i Zbawiciela, staniesz się Bożym dzieckiem.
Allah yana da ‘ya'ya ne?
Czy Bóg ma dzieci?
‘Ya'yan Allah haifaffu ne daga wurin Ruhu ba daga jiki ba.
Boże dzieci są zrodzone z Jego ducha, nie z ciała.
Kana ba da gaskiya ga Allah?
Czy wierzysz w Boga?
Eh, na yarda da Allah.
Tak, wierzę w Boga.
Ka ba da gaskiya a gare ni kuma.
Uwierz także we mnie.
A duniya kana da wahala, amma ka yi farin ciki.
W tym świecie doświadczysz wielu przeciwności, mimo tego raduj się.
Na yi nasara da duniya.
Ja zatriumfowałem nad światem.
Kana so ka karɓe ni?
Czy przyjmiesz mnie?
Eh, zan karɓe ka.
Tak, przyjmuję.
Bayan na tashi da sassafe, na tsayar da shawara in tafi wani ƙauye na maƙwabtanmu in je in samu wani Kirista mai suna Jonathan domin in bayyana mashi damuwana, domin shi mutumin kirki na kuma amince da shi cikin zuciyana.
Rano tego dnia zdecydowałem się odwiedzić pewnego chrześcijanina mieszkającego w sąsiedniej wiosce. Miał na imię Jonatan. Chciałem się z nim podzielić moimi obawami, ponieważ wiedziałem, że był dobrym człowiekiem i czułem się, że mogę mu to powiedzieć.
Jonathan ya saurari duk abin da na gaya mashi.
Jonatan wysłuchał wszystkiego, co pragnąłem mu opowiedzieć.
Daga wurin sai ya tafi wajen wani mutum mai wa'azi yana Bauchi.
Potem udał się do Bałki, żeby porozmawiać z tamtejszym kaznodzieją.
Wannan mutum Jonathan ya zo da shi, ya ajiye shi a ƙauyensu.